Jakich jeszcze może użyć argumentów osoba uzależniona, żeby bronić swojego uzależnienia? Zobaczcie na komentarz. I tak się teraz zastanawiam, że gdyby policja pozwalała pić na ulicach, nie dawałaby za to mandatów, czy byłoby wtedy mniej osób uzależnionych, które piją w samotności? I co się dzieje dalej? Mieszamy w to poglądy polityczne. Poglądy polityczne mieszamy do kurwa kwestii uzależnień Polaków. Czyli jak to wygląda, że lewacy nie piją, a prawicowcy piją? Kreatywność osób uzależnionych, alkoholików, narkomanów jest niewyobrażalna. Są w stanie wmieszać swoje uzależnienie we wszystko. Że to pogoda jest zła, dlatego piję. Żona jest zła, dlatego piję. Dzieci się nie uczą, dlatego piję. W pracy mi nie idzie, dlatego piję. Nie mam pieniędzy, dlatego piję. Usłyszałem plotkę na swój temat, która stawiała mnie w niekorzystnym świetle, a może zupa była zasłona i dlatego piję. Każdy jeden alkoholik, narkoman, osoba uzależniona ma mnóstwo argumentów i powodów dla tego, żeby pić. Tylko nie widzi tego najważniejszego, że się uzależnił i że to alkohol i środki psychoaktywne kierują jego życiem i jego myśleniem. I być może to jest powodem, że zwolnili cię z pracy, że nie masz pieniędzy, że zwracasz uwagę na pogodę, która kurwa nie zależy od ciebie. Ale mechanizmy uzależnienia nie pozwalają nam kurwa spojrzeć obiektywnie na to, co się wokół nas dzieje. I lekarstwem na te wszystkie smutniki i żale jest alkohol, są narkotyki, są psychoaktywne środki. Czy to leki, czy hazard. Jeden kit. Dlatego warto to przemyśleć i warto być trzeźwym. Miłego dnia, pozdrawiam.